Dzisiaj nie stawiałem, dzisiaj nie stoi. Dzisiaj tak, elo, siema, witam wszystkich. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządeczku, maluszki, siema. Dzisiaj nie stoi, kurwa, bo dzisiaj się nie myłem, a zawsze wiesz, to jest daily rutina, nie? Że myję i później suszę i stawiam na, na lakiera. Ale dzisiaj mi się nie chciało myć, bo była laseczka u mnie, a ona lubi jak śmierdzę, więc e, specjalnie się nie myłem. Czy będzie ślimak Bob? <laughs> Każdy na ślimaka Boba tutaj? A ktoś chce pooglądać e, najlepszy gameplay z Lulu? Jak top jeden Polak, best support kur... na Westie gra? Warto przypomnieć, że zrobiłeś zero gwiazdek w ślimaku Bobie. Ja p***, no pokurwi mnie zaraz z tym ślimakiem Bobem. Dzisiaj speedrunuję ślimaka Boba, jak będzie długie Q. Naprawdę wolicie oglądać ku... Ja w to nigdy nie grałem, ja gadałem o tym kur... z lunatyczką i ona jest rocznik zero dwa i ona mówi, że każdy kur... w to grał. Ja w to nigdy nie grałem w życiu, przysięgam. To nie moje gry. Za moich czasów to się grało w Bombermana na Wyspie Gier. Albo Endgame. Była taka, była taka gra, ty teraz jak sobie myślę, bez kitu się nazywała Endgame. Od Ninja chyba. Bez kitu kurwa graliście w Ślimaka Boba? A co do skrzynek? No dobrze, dobrze, chyba niedługo może się uda załatwić coś. To sobie pootwieramy. On nie wie, nie, no coś tam słyszałem, no. Konopski nagrał filmik. Widziałem też, że... Nie wiem, czy to prawda, bo nie potwierdzałem tych informacji, ale chyba Konopski też kiedyś reklamował kurwa te, te, te skrzynie? Nie oglądałem tego filmiku całego. No ile tam, pięć minut, ile można kurwa, dwie godziny siedzieć i oglądać. Jak ja jestem kurwa, graczem Ligi Legend i jestem z ery TikToka. Jak się Subway Surfers nie rusza, to ja nie mogę wytrzymać.
Милек, но ты знаешь, это лутбокс. Гэмблинг, это когда ты берешь этот скин и ставишь его, скажем, на матч. Это чертовский гэмблинг. Но если
<laughs> Klasyk. Wayne w twojej drużynie, poga. <laughs> Drobienka. <laughs> Drobienka. <laughs>
I kończymy tier listę.
Ashe, Ashe nic nie zbanowała. Jaka jest szansa, że to jakiś Koreaniec albo Chińczyk? Zostały cztery drużyny chyba z Worldsów, nie? Oczywiście żadnej Europy. Klasyk. Widzu, a ty nie myślałeś, k***a, tak szczerze, widzu, zastanów się trochę nad sobą. Od, weź, weź kurwa, teraz pomyśl i odpowiedz mi, dobra? Nie zastanawiałeś się, żeby kurwa pójść pro, wygrać Worldsy i przynieść Polsce kurwa chwałę? I żeby make Poland great again? Żeby kurwa pokazać, jak się... Nie chce ci się? Dobra, mi się też nie chce. Ja to już jestem dziadek, ale ty kurwa młoda krew, to byś dziabnął coś, nie? Kurwa w teamie, a, okej. Spróbuj może w Ukrainie. sześćdziesiąt, to jest Kajsa O T P. No to on chyba kurwa kiedyś mida grał. Dobra, wygląda dobrze, ale kim jest ta Ashe? Odpalaj tego ślimaka, a nie grasz w to gówno? Nikogo już nie obchodzi kurwa mój gameplay na Lulu? Nice hook, bro? Nice hook! Pa, ja mu tu kurwa odchodniaka walę. <laughs> Jakie bobaski! Oni się duszą! Easy, easy. Aha. <laughs> Fucking kurwa noobs! Nice, Ashe, nice!
Żeby k***a, tylko Smolder nie dostał shutdownów. Ona jeszcze ma. O, nie używałem. Napiszcie papatresz, papatresz! <laughs> Headshot! Kurwa, ale kombo z lampą! Oni już golda nie dają, nawet nie wiem, czy te, czy te ryzyko kurwa live'u się opłaca. Jak ja zabiłem? Wiesz, gdzie będę siedział za K-drop? No pewnie gdzieś kurwa na Bahamach albo Dominikanie, jeszcze nie wiem. Jak zapłacą, to ci powiem. G G! Nice, nice! Spoko, spoko, tym Rengarem, nieźle wariacik. Aaaa! Lulu, lulu! Lulu, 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 lulu. Zreportuj Jinx? Ta, reportuję ją, kurwa. I tego Thresha też, za bycie nieudacznikiem. Napisz C-Worda, to ciebie też zreportuję. Ty, ale H P schodzi tej Aszy. <laughs> Diego on the Rengar. Nice, okej, okej. G G! Ziomek się na innego, bo jakiś bug był na początku, jak prowadzili te kapsuły i bug polegał na tym, że przenieśli to z P B i ziomek kupił w P kapsuł za nie, za B, a, a nie R P i na jego ticketa, ale powiedzieli, że nic im nie zrobią, bo nie umieją. No jest, kiedyś była taka sztuczka też, że mogłeś oszukać Riot, chociaż to chyba nie oszukiwałeś Riotu, a wyciekły po prostu dane do kart fejkowe jakieś, chuj jak to działało. I normalnie Niemców okradałeś, nie? No i miałem takiego kumpla, co se nakupował skiny <laughs> za dziadka, nie? O, G G! Później musiał zapłacić chyba czterdzieści euro, czy tam sześćdziesiąt, żeby odzyskać konto, ale powiedział pierdoli. Tak zniknęło pierwsze konto z Challengerem na iście w dwa tysiące dwunastym, kurwa, nie? Nie, wtedy Lulu nie grał, ziomek. No ale kur... oni mi dziadka okradali, to ja ich okradłem, nie? Znaczy kumpel, kumpel. No, no ta, T F T odpala. Może kurwa pasjansa. Może zaraz sapera będziemy układać tutaj. I tried speedrunning Snail Bob and use creative strategies to win as fast as possible.
Every did that.
Co ty mi kurwa wysyłasz? Okej, okej. Ślimak kurwa Bob. Co to jest za las?
Jak k***a spoko ziomek ty. Fajnie, że z nim jedziemy.
Ale frajer, widzowie!
Co to kurwa jest? Trójka jest ciężka! Co ja mam tu zrobić? Aha.
Co teraz? Zbugował mi się level. O, teraz to mi się serio zbugował. Mój ośmioletni syn z glejakiem zrobił ślimaka Boba na sto procent za pierwszym razem.
Siema wąsaty knurze, ślimak Bob idealnie ukazuje, jak odnajdujesz się, gdy musisz coś zrobić sam.
Dobra.
Tak samo w Lidze Legend nic sam zrobić nie potrafisz i cię muszą za uszy ciągnąć.
Zamknij mordę, kurwa!
Ładna fryzura dziś.
Nie wkurwiaj mnie z tym ślimakiem Bobem!
Trójkąt bermudzki, pierdol się, pozdro.
Zlak zbugowało mi grę! A ja nie wiem, czy ja, ja jestem chory psychicznie, czy tak ma być. No dobra, ale zobacz, ja nawet po ciemku robię tego ślimaka Boba. Poziom dla niewidomych? No widzisz, nawet ślimaka Boba nie idzie zagrać na tym komputerze. O co tu k***a chodzi? No nie, no trzeba być, trzeba być idiotą, żeby nie przejść tego, albo mieć pięć latek. Speedrun, k***a, jedziemy na prędkości całą dwa. Czemu ja nie idę? Nie mogę, nie mogę odblokować postaci. No nie mogę iść! Ja jestem chory psychicznie, czy co? No zaraz wall, który obejrzę, no przysięgam. Snail Bob cztery, level siedem. Może to ty. <laughs> Co ja robię ze swoim życiem, kurwa? A. Jestem chory psychicznie? No nie, u mnie się zbugowało. Rozpali mnie zaraz ta gra. Kto k***a wpadł na pomysł grania w ślimaka Boba na streamie? No, dzisiaj mit, wykrzyknik lobby, kogo tu dzisiaj zruch... Vladi. O kurwa. <laughs> No, damage do statystyk się liczy. Co ty k***a robisz, Vladi? Ty w lecu grasz, dzieciak! Mid wygrany. Amator. A co? Ale good def, ja dole. Nie, Trymbas, kurwa. Trymbisz. Go Skarduch! Yes! Good def! Ash?
Ja p***le, jakie maluchy! Dzieciaki, kurwa, ty! Jeden w lecu, drugi Chińczyk! Opierdolcie pałę, fujary!
Jezu, jaki ty jeszcze hot.
To jest tak zwany kalkulator, kurwa, kalkulator! Ja na, na maturę, kurwa, bez kalkulatora szedłem! I ode mnie, kurwa, pożyczali i ściągali ode mnie na matmie, rozumiesz? Bo mam w głowie kalkulatoros! Kosi, żeby kurza kur... tego wave'a. Coś tam umiesz, mućka. O ja p***ole. Nie chciałem tego kanona, bo to by było nie fair. Ja p***ole, no co jest, kurwa? Jeszcze to playda tu brakowało! Pierdolony, kurwa, co mi da kampi, bo nie ma umie, bo swoją rolę p***, kurwa. Ty, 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 kurwa, ty, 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 <laughs> ty śmieciu! It's fine, good death, ja mam item. Szybszy recall tak zwany, kojarzysz to, wariacie? Pali się, pali się. Ale noob, kurwa, ty w lecu grasz? Tą zeri? I co, i gościu roz... przez Lulu O T P sup- support maina na tym idzie, a on gra mida całe życie. Bravissimo, kurwa, się popisałeś. O ja p***ole, ale podstaw...
Jaki spoko ziomek, ty.
Ale wystawka!
Ja pierdolę, fajnie, że z nim jedzie.
Kurwa, ten skarduk jest dobry! Ty, a co on kurwa robi? A, twoja stara dzia na kurwa Jace! Good death! Rasiści jedyneczki, macie na to dziesięć sekund. Gdzie jest mój kurwa team? Gdzie jest kurwa mój team? Ty. No i good death, good death! Haha! Kurwa, fucking noobs! one v nine Karemka. But karma is so O P, bro! Kurwa. Good death, good death! Good death! Grać, kurwa! W trzydziestej minucie trzeba się na midzie po prostu bać. Czemu jakiś gościu z rajda, normalnie widz Random Bruce'a pisze mi, że ja jestem pizdą i C-wordem? No przecież mnie po ty świnio co jany. Smokowaty, masz czternaście lat, ja cię permuję. Może ja mida powinienem grać. Wydaje mi się, że na midzie się kurwa nie da wjechać. <laughs> Dobra, speed dwa. Speedrunujemy to.
Co się kurwa stało? Normalnie mnie Kasiopeja rozjebała. Co mam tu zrobić? A, <laughs> o. <laughs> Ale dupką kręcę. S? No jest. Full H D? A jak to się odpala? Kurwa mać! Kremu bana masz, się rudy. Cały etap w D. Nie, nie. Dobra, git. Nie ma Full H D tu. O, gwiazdka. Ty zoba. A, znowu.
W końcu dobra giera.
O, trzeba kręcić, kurwa. O, o kurwa! Popatrzyło mnie, <laughs> gówno jebane. No, no co jest? Gwiazdeczka. A. Co mam kurwa zrobić? Jestem chory psychicznie? <laughs> Ja pierdolę. Spojrzcie mnie kurwa ta gra jebana. A! A! Okej. O nie, kurwa! Popier... mnie ten ślimak Bob i ta mrówka szmata. Winda ma udźwig do stu dwudziestu kilo? Aha. Gazuje, kurwa, Elis! S? Normalnie, fizz mnie. Co mam tu zrobić? Aha. Gdzie jestem chory psychicznie, czy co? Nie, no kurwa! No popier... mnie ta gra zaraz. A, drugą stroną pewnie spaść. Co kurwa udajesz?
Esz? No, no! <laughs> Bestia, bestia! Z fartem. Buźka. I co? Trzymajcie się, nie? Spokojnej nocy. Śpijcie dobrze.